To jest backhand czy forehand?
To jest forehand. Numer 9. Też tak myślę, ale słuchajcie, no jeżeli zobaczą mundur, to być może zmiękną. Zresztą to jest mój obowiązek zgłaszać takie poważne sprawy na policję.
Jasne, możemy z nimi porozmawiać.
Do widzenia.
Kręć jak jadą! Kręć, kręć, kręć!
Do widzenia.
Dobra, i chodź na mnie teraz tutaj. Jesteśmy na miejscu zdarzenia z policjantem prowadzącym śledztwo w sprawie napaści na Lenę Mink. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W jaki sposób policja dowiedziała się o napaści? Oglądaliście jej live'a? I co mówiłem wam? Tak właśnie działa ten cały mściciel. O krok od tragedii. Upominam panią. Jeszcze raz pani w ten sposób się zachowa i wydalimy panią z sali rozpraw. Proszę, niech świadek kontynuuje.
Ślady włamania, coś.
Nie, zamknięte po Bożemu.
Sławek, zrób mi jeszcze zdjęcie tych kwiatów i tych zdjęć tutaj, dobrze?
Dobrze.
O, dzień dobry.
Wspaniale, że w końcu panią znalazłem. Czesław Sardyniuk, miło mi. Muszę przyznać pani Bernadetto, że jestem pani wielkim fanem. Mam dla pani pewną propozycję.
Ale jak pan mnie znalazł?
Odkąd napisała pani, że wróciła pani do pracy, przeczesałem wszystkie lombardy w mieście.
Przepraszam, a tak konkretnie to o co panu chodzi?
Proszę pana, jestem właścicielem hurtowni z artykułami dla dzieci Bąbelek i mam dla pani ofertę współpracy w zamian za reklamę.
Reklamę?
No tak.
Ojej.
No, oczywiście jestem też gotów wpłacić drobną sumkę pieniędzy na tego biednego chłopaka. Dziękuję bardzo. Proszę pana, live to innymi słowy relacja na żywo. Lena zamieściła taką zaraz po zdarzeniu. Chce pan przez to powiedzieć, że nie śledzi jej w social mediach?